Dzień dobry, witam Państwa z Tarnobrzegu, gdzie zakończyły się Mistrzostwa Polski w tenisie stołowym. W grupie, w której startowało kilkunastu zawodników, byłem ja. Zająłem dobre piąte miejsce. Wygrali wspaniali zawodnicy, wspaniali dziennikarze. Miałem szansę wejść do finału, ale przegrałem z dziennikarzem Przeglądu Sportowego. Nie udało się. Organizatorzy wyróżnili mnie, dali mi taki drobny upominek. No za to, że bardzo dobrze grałem, ale również, że byłem najstarszym zawodnikiem tej imprezy. W międzyczasie oglądamy z tyłu mecz Siarki Tarnobrzeg w Rzeszowie o Mistrzostwo pierwszej ligi. Tak są te oklaski. Proszę Państwa, warto się ruszać, warto być aktywnym, warto być w ruchu cały czas. No to wtedy spotka się wspaniałych ludzi, takich jak spotkałem tutaj tych właśnie dziennikarzy z całej Polski. Dziękuję organizatorom, dziękuję pani Basi, która zawsze nam tutaj pomaga. Dziękuję wszystkim kolegom. Było wspaniale, wspaniale, wspaniale.